Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Zoharem. Lekcja pięćdziesiąta druga. Znajdujemy się w rozdziale Mi, Bara, Ele. Przechodzimy do kolejnego fragmentu samego Zoharu. Punkt Tet. Dziewiąty. Ot Tet. Waal Raza Dina Chtif. Ma'aj Dicha. Ma Edme Lach. Kad Itharif Be Migdasha. Nafak Kola Veamar. Ma Eidich. U Ma Adame Lach. Ba Hahu Ma Eidich. Bachol Yoma Ve Yoma Ashidat Bach Miyomin Kadmain. Dichtiv Haidoti Bachem Hayom Etcha Shamaim Ve Etcha Arec. I o tajemnicy tej napisano: co zaświadczyć o tobie, co porównać z tobą. Jest to z rozdziału Płacz Jeremiasza. Kiedy była zburzona świątynia, wyszedł głos i powiedział: co ja mogę poświadczyć o tobie? Co ja upodobnię do ciebie? W tym ma ja zaświadczę o tobie. Każdy dzień świadczy o tobie od dni dawnych, jak napisano w Torze. Ja przywodzę na świadków o was dzisiaj niebo i ziemię. Co upodobnię do ciebie? W tej formie ty rzeczywiście koronowana jesteś koronami świętymi. Kiedy mowa jest o koronie, to oznacza to otrzymywanie świateł gar, świateł Gimel Rishonot, trzech pierwszych sfirot, świateł głowy, Mochin. Uczynię ciebie władczynią świata, jak napisano o Jerozolimie. To miasto, o którym mówią, że włącza w siebie piękno i tak dalej. Nazywają ciebie Jerozolima, zbudowana jako miasto, które jednoczy wszystko w sobie.
Są tutaj wielkie rzeczy napisane. Na ile będziemy mogli, to postaramy się to zgłębić, ale są tutaj bardzo głębokie rzeczy, proroctwa i wiele innych. I wszystko to tylko poprzez kabałę można odkryć i odczuć. I mówi dalej Zohar. Z czym porównać ciebie? Widząc, jak ty siedzisz, tak samo jest to jak i w górze. Tak samo jak nie podnoszą się w ciebie naród święty w porządku świętym, tak samo przysięgam ja tobie, że nie podniosę się na wysokości, dopóki nie wejdą w ciebie wojska w dole. I jest to pocieszenie twoje, ponieważ stopień ten podobny jest do ciebie we wszystkim. A teraz, która ty jesteś tutaj, wielka jak morze, które jest błogosławione. Jeśli powiesz ty, że nie możesz wytrwać i nie ma dla ciebie uzdrowienia, mi, kto uzdrowi ciebie? Bez kabały nikt niczego tutaj nie zrozumie. W rozdziale Płacz Jeremiasza napisane jest mi jarpealach. Jeśli przeczytać to w prostym sensie, to będzie pytanie, kto wyleczy ciebie? Kto uzdrowi ciebie? Czyli na prostym poziomie zrozumienia Tory jest to pytanie. A na poziomie kabały, na poziomie sod, my wiemy, że w tym pytaniu jest zawarta odpowiedź. Mi wyleczy ciebie. Mowa jest tutaj o Malchut oczywiście. Malchut na swoim miejscu nie ma niczego. Jest to wtedy ma. A kiedy ona podnosi się w mi, to wtedy otrzymuje uzdrowienie. A kiedy czyta Torę ktoś, kto nie zgłębia kabały, to wtedy nie widzi w tym żadnej nadziei, że ona wytrwa, czyli że wytrwa świętość w Malchut i że będzie ona uzdrowiona właśnie wzniesieniem się w mi, do Iszsut, czyli do Biny. I mówi dalej Zohar, oczywiście, że jest to stopień zakryty, wyższy, w którym wszystko się znajduje. On wyleczy ciebie i trwałą uczyni ciebie. Czyli uczyni Malchut trwale istniejącą w świętości.
Taki właśnie jest język Zoharu. Trudny, ale jednocześnie wspaniały i zdumiewający. Nawet tylko czytanie tego fragmentu daje ogromną siłę. Szczególnie jeśli my to rozpatrujemy i analizujemy na drzewie życia i widzimy, że jest to cel, który będzie urzeczywistniony i który w każdym momencie się realizuje. I główna realizacja tego jest w naszych rękach. I jak on mówi, uzdrowienie ma. Malchut jest także w rękach człowieka, a nie niebios. Gdyby człowiek wiedział, jak wielka władza i moc jest mu dana z góry i że jeśli będzie to wykorzystywać, a nie tylko zadowalać swoje małostkowe, niskie pragnienia i zechce połączyć się z wyższym, to nikt i nic nie będzie w stanie go zatrzymać i pokonać. Nie ma takiej siły na ziemi. I jest to dane każdemu człowiekowi, i słabemu, i silnemu, i wielkiemu, i małemu według ziemskich kryteriów. Każdemu i nikt nie ma przewagi. Każdy ma taką siłę i każdy powinien sam zacząć jej używać. Przechodzimy teraz do tłumaczenia tego fragmentu Zoharu przez Baal HaSulama i do jego wyjaśnień. Punkt dziewiąty. O tajemnicy tej napisano: co zaświadczę o tobie, co upodobnię do ciebie. Bowiem kiedy była zburzona świątynia, wyszedł głos i powiedział. I teraz będzie cytat z Tory. Z tym, że ja Torą nazywam zazwyczaj wszystko razem, cały Tanach. Co zaświadczę o tobie? Co, czyli w języku hebrajskim ma, zaświadczę o tobie. A my wiemy, że w Kabale słowo co, ma, jest to malchut. I co upodobnię do ciebie, czyli z tym ma ja upodobnię ciebie. Z każdym dniem zaświadczałem o tobie od dni pierwszych, jak napisano. Przywiodłem na świadków dla was dzisiaj niebo i ziemię. Ma upodobnię do ciebie.
To wszystko mówi teraz Zeir Anpin, król, o Nukwie. Takim samym sposobem rzeczywiście koronowałem ja ciebie koronami świętymi i uczyniłem ciebie władczynią nad światem. Jak napisano, to miasto, o którym powiedzą, że wchłania w siebie, czyli zawiera w sobie całe piękno i tak dalej. Nazwałem ja ciebie Jerozolima, a dosłownie jest Jeruszalaim, zbudowana jako miasto, które połączyło wszystko w sobie. Co porównać z tobą? Tak samo jak ty siedzisz, rozmieszczasz się, tak samo jest to jak w górze, w Jerozolimie wyższej. Tak samo jak teraz nie wchodzi w ciebie naród święty w porządku świętym, tak samo ja przysięgam tobie, że nie wejdę ja w górze, dopóki nie wejdą w ciebie twoje wojska w dole. I jest to pocieszenie twoje, bowiem ja upodobnię ciebie do tego stopnia, czyli do Jerozolimy wyższej, która jest Malchut we wszystkim. A teraz, jak ty jesteś tutaj, wielka jak morze jest twoja bieda. Jest tutaj słowo szebirech, które można odczytać w dwóch znaczeniach. Pierwsze, które jest błogosławione, szebarech, i drugie znaczenie, które jest rozbite, szwira. Czyli jest to rozbicie i błogosławieństwo w jednym. A jeśli powiesz ty, że nie ma dla ciebie istnienia i uzdrowienia, mi, czyli kto uzdrowi ciebie? A my wiemy już, że to nie jest pytanie, lecz stwierdzenie, że mi, czyli Bina, a dokładniej Iszsut, uzdrowi ciebie. Czyli ten stopień ukryty wyższy, który nazywa się mi, dzięki któremu wszystko istnieje, którym jest Bina, uzdrowi ciebie i ustanowi, inaczej mówiąc, utrwali ciebie. Wojska twoje oznacza pułki twoje, żołnierze twoi, bowiem on tłumaczy to słowo jako wojska.
Tutaj Baal HaSulam uściślił znaczenie słów występujących w tekście oznaczających wojska, pułki, żołnierzy. Było to tłumaczenie fragmentu samego Zoharu z niewielkimi wyjaśnieniami Baal HaSulama. W kolejnym fragmencie mówi on o grzechu. Dlaczego została zburzona świątynia? Tak naprawdę to ona cały czas jest burzona, kiedy człowiek grzeszy i odwrotnie, kiedy człowiek sprzeciwia się grzechowi, pilnuje siebie, wykonuje dobre czyny, to on buduje w sobie i przyczynia się do budowy prawdziwej, wiecznej świątyni, którą sam Stwórca opuści w dół i która nie będzie zbudowana rękami z ciała i krwi, rękami człowieka. Biur Hadwarim. Wyjaśnienie słów. Bowiem zburzenie świątyni, dosłownie jest tutaj skrót, Beit Hamikdash, dom świętości. Dom to jest Malchut, a Migdash od słowa Kodesz, świętość, jest to Bina, czyli jest to dom, w którym Malchut jest połączona z Biną. I to trzeba sobie zapamiętać. To jest prawdziwe określenie świątyni. Bowiem zburzenie świątyni było z powodu tego, że grzeszył Izrael w służeniu innym bogom. Awoda Zara, dosłownie służba obcym, czyli czczenie innych, obcych bogów. I nie chcieli podnosić man dla Ziwuga Zon, ale chcieli oni przyciągnąć światło dostatku do Sitra Achra, która nazywa się bogowie cudzy, Elohim Acherim. I z przyczyny tej oddzielił się Ziwug de Zon, jak powiedziano wyżej, i anulowało się sto błogosławieństw z Nukwy i była zburzona świątynia. Zatrzymamy się tutaj, bo ten tekst jest bardzo pojemny w swojej sile, zawartości i głębinie. Cała rola Izraela, cała jego siła, jego wielkość i unikalność polegają na tym, żeby podnosić man przez cały czas. I dlatego istniała świątynia. I także teraz jest w Jerozolimie miejsce świątyni. Powinien być nieustannie podnoszony man w sercu każdego z Izraela, do zon.
I wtedy Nukwa i Zeir Anpin dochodzą do Ziwuga. I w rezultacie tego Ziwuga przychodzi cały dostatek i błogosławieństwo do światów Bria, Jecira i Asija i do wszystkich pozostałych istot i sił wszechświata. Wszystko to przyciągane jest poprzez średnią linię. Man to także jest średnia linia. Man wznosi się, stwarza średnią linię i przyciąga poprzez Dad de Zeir Anpin. Przyciąga to do Nukwy, a Nukwa otrzymuje poprzez Zeir Anpin i daje niższym. Kiedy mówią, że Izrael służy obcym bogom, to znaczy, że nie podnosi man. Dawniej w Mezopotamii i na Bliskim Wschodzie ludzie służyli Bogu, który nazywał się Peor, a służenie mu polegało na tym, że oni wypróżniali się przed nim i uważali, że robią mu tym przyjemność. Izrael także zaczął tak robić, myśląc, że w ten sposób go poniżają. Było także wiele innych bożków i były różne sposoby czczenia ich, a nawet do dzisiaj takie istnieją. Na przykład ubóstwianie jakiegoś miejsca poprzez rzucanie tam kamieni. Wszystko to pozostało z dawnych czasów. Były, a nawet w pewnej formie nadal istnieją inne obrzędy, na przykład przeprowadzanie swoich synów i córek poprzez ogień. Ten obrzęd ma swoje głębokie znaczenie, pomaga on w uwolnieniu się od swojego zwierzęcego przywiązania do swoich dzieci. Takie obrzędy w różnych formach istnieją do dzisiaj. Kiedy Izrael zajmuje takimi rzeczami swoje myśli i pragnienia, to oni nie mogą wtedy podnosić man do zon. Nikt w świecie nigdy nie widział Stwórcy oprócz Izraela. Wszyscy inni wznosili się także i do wysokich poziomów, ale tylko materialnych. A tylko Izraelowi było odkryte niebo, Zeir Anpin i Nukwa. I całym ich zadaniem było, jest i będzie wznoszenie man. I wtedy będą oni mogli przyciągnąć tutaj na ziemię dla siebie i dla całego świata dostatek, który nazywa się w pierwszej kolejności sto błogosławieństw Nukwy. Kiedy Izrael podnosi man, to wtedy Nukwa podnosi się do Mi, a Mi to jest Bina. Właściwa Bina jest to Iszsut. I są to setki, Meja. I wtedy Bina świeci wewnątrz Nukwy i ona otrzymuje sto błogosławieństw. Meja Brachot.
Kiedy Nukwa podnosi się w Iszsut, to wtedy ona ubiera Tfunę, a Zeir Anpin ubiera Israel Saba. I wtedy oni mogą na miejscu Iszsut także odbywać ziwug pomiędzy sobą. I od tego ziwuga ona otrzymuje sto błogosławieństw i daje je światu. A kiedy Izrael nie wznosi man, ale zajmuje się doczesnymi, ziemskimi sprawami, jeden staje się burmistrzem, inny prezesem banku, inny biznesmenem, premierem kraju i tym podobne, i nie ma on czasu, żeby podnosić man, to wtedy Malchut nie może podnieść się i połączyć z Zeir Anpinem. Nie ma man i wtedy w świat przychodzi tylko din, surowość prawa. W nim samym nie ma niczego złego, ale kiedy przychodzi bardzo duży din i zaczyna przeciągać się po lewej linii w dół i idzie do klipot, to wtedy karmią się tym wszystkie złe i niszczące siły. Boże, uchowaj. Pamiętajmy także, zawsze powinniśmy o tym pamiętać, że kiedy mówimy o Izraelu, to mówimy tutaj w znaczeniu kabalistycznym. Izrael to jest każdy człowiek, który podąża do Stwórcy, który podąża do właściwości oddawania. Każdy, który pracuje, który zajmuje się Torą, który zajmuje się Kabałą. Każdy taki człowiek to Izrael. I jeżeli taki człowiek swoje myśli, swoje pragnienia, swoje zdolności zamiast kierować na osiąganie tego podobieństwa ze Stwórcą, na osiąganie właściwości oddawania, na tą duchową pracę, wszystko to przeznacza na inne rzeczy, na rzeczy materialne, niskie, na napełnianie swoich niskich pragnień i skłonności, to wtedy właśnie taki człowiek zamiast wznosić man, przyciąga tutaj din, przyciąga złe, niszczące i burzące siły. Pamiętajmy także, że w każdym człowieku indywidualnie również istnieją te wszystkie poziomy i każdy człowiek sam w sobie również ma taki poziom Izrael.
I również sam w sobie każdy tym swoim poziomem Izrael może wznosić man i powinien wznosić man. Jeżeli tego nie robi, to on również na swoim własnym indywidualnym poziomie przyciąga tutaj złe i niszczące siły. Boże, uchowaj. Na tym dzisiaj zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.